Po kwalifikacjach w Innsbrucku zaskakująca wiadomość, fluor na nartach Pawła Wąska, dyskwalifikacja. Jak to się stało?
Nie mamy zielonego pojęcia, no byliśmy, chcieliśmy wyjaśnić, bo pokazujemy smary, którym no przecież nie jesteśmy pierwszy raz, skąd się to, to wzięło, czy zanieczyszczone pomieszczenie, no też musimy sprawdzić cały team, bo już y, też musimy wiedzieć, bo chcemy współpracować, nie, nie wiemy gdzie, gdzie jest problem, bo, bo używaliśmy nawet tego samego smaru, co, y, co w Garmisch-Partenkirchen, tam przechodziło wszystko dobrze, nawet śmialiśmy się na górze, że po co to, to robimy, a jeszcze nikomu nie, nie wyszło, także no wszyscy bardzo zaskoczeni, no włącznie z nami, no bo to no dalej nie wiadomo, gdzie jest błąd. Próbowaliśmy złożyć protest, no dyskutowało jury no dosyć długo, bo już jesteśmy chyba godzinę po kwalifikacjach i, i sami też do końca chcemy, chcieliśmy, żeby powtórzyć pro, procedurę, no, no nie da się.
Jak rozumiem, wszystkie narty serwis szykuje w jednym pomieszczeniu, pozostałych chłopaków też, bo to jest dość absurdalna sytuacja, prawda?
No dokładnie. Nie, no nawet ciężko, ciężko mówić, bo, bo nie wiemy, nawet chcielibyśmy wiedzieć, gdzie, gdzie jest, no jak dyskwalifikacja za kombinezon za duży, czy coś, a, ale tu, no tu jesteśmy na razie w kropce i, i nie wiemy po prostu, no gdzie jest popełniony błąd, czy, czy procedura, no teraz też było łączenie, nie wiem, z Włochami, jak nawet nie wiem, kto, kto to był, ale szef od tego, że, że, że to nie podlega nawet protestowi i że to było tak duża zawartość tego fluoru, <laughs> że, że nie ma nawet o czym gadać.
Pierwsza dyskwalifikacja za twojej kadencji, muszę powiedzieć, że zapamiętasz ją na pewno na, na zawsze.
No dokładnie tak. No, to na pewno szkoda, na pewno Paweł, bo nie, nie jest niczym winny i tu, i tu jest ta największa przykrość, bo, bo wiadomo, zawodnik trenuje, robi wszystko, czasem na skoczni nie wychodzi, można poprawiać błędy, ale tu, tu absolutnie nie jest wina zawodnika, a on dostaje po prostu dyska i nie wiem, czy nawet żółtą kartkę, czy nie wiem, czy za to jest, także chyba tym się nikt nie wiem.
Dobra, to na koniec jeszcze krótkie podsumowanie tych kwalifikacji, no bo też nie wyglądaliśmy dzisiaj super.
No dokładnie, jutro są za, zawody. Kacper fajny skok, drugi treningowy, no kwali zepsuł, poszło to, to od góry, no wysokość była, brakło prędkości. Kamil najlepszy skok w kwalifikacjach z tych wszystkich, również Dawid, który, no można powiedzieć, te dwa treningowe, szczególnie ten drugi, no przeleciało wszystko do przodu, nic nie pchało z tyłu, pozycja z tyłu do przodu. Paweł solidnie, można powiedzieć, na wynikach tego nie było widać, ale, ale takie, takie solidne próby również, również Maciek, ale z dużymi rezerwami.
To ja zacznę nietypowo, z czego maturę i z jakiego języka zdawałeś o zagranicznego?
Z angielskiego.
Ach, bo tutaj speaker krzyczał po twoim skoku zer, zer, solid. No wiadomo, akurat ten niemiecki nie jest skomplikowany. Było solidnie?
No tak, nie do końca myślę, bo tak trochę ten kwalifikacyjny skok e, zepsułem, tak dosyć mocno sobie zabrałem od góry odbicie, więc e, wysokość była, ale brakowało potem prędkości na dole i e, nie, nie dał rady tak fajnie z tego, z tego zalecieć, ale myślę, że i tak było e, w miarę solidnie.
Było w miarę solidnie, skończy się pewnie na dwudziestym miejscu, bo tu jeszcze trwają kwalifikacje, ale zostali już na górze ci sami najlepsi. W treningach było lepiej wynikowo, też lepiej dużo sportowo?
W tym drugim treningu myślę, że tak, ale w pierwszym nie do końca może.
No wiem, widzieliśmy się na górze, też powiedziałeś, że no nie jestem wcale zadowolony, także, także czujesz, że rezerwy są jeszcze spore.
No myślę, że tak, tak, jeżeli się uda, żeby te skoki wyszły w zawodach, to myślę, że powinno być bardzo dobrze.
No ale ty masz taką zdolność, że w tych zawodach zawsze trochę lepiej wypadasz niż w kwalifikacjach czy w treningach, więc jak to ładnie powiedział kilka minut temu tutaj Martin Schmidt, nasz ekspert, jest przestrzeń do poprawy.
No myślę, że tak.
No dobrze, dobrego w takim razie popołudnia i żeby w niedzielę było dużo lepiej, tego ci życzę.
Dzięki.
Dawid Kubacki stara się dzisiaj pokazać, że jeszcze żyje w skokach narciarskich, no ale trudne to życie, co?
No ale żeś mnie podsumował. E, ale taka jest prawda. E, nie było dzisiaj łatwo. E, od pierwszego skoku mocno się tutaj męczyłem. E, wydaje mi się, że ten, ten najlepszy był w kwalifikacjach. E, no aczkolwiek jest tu jeszcze nad czym pracować.
Powiedziałem, że jeszcze żyjesz, bo po tym jak wypadłeś z kadry w Engelbergu, ja szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że tak szybko do niej wrócisz.
E, no ja też się tego nie spodziewałem, tym bardziej cieszę się, że tą, tą szansę dostałem. E, no i co, no teraz zostaje mi tylko, tylko pracować nad tym, żeby ją solidnie wykorzystać.
Co robiłeś w tym czasie? Byłeś na Pucharze Kontynentalnym w Engelbergu, tam wiemy, że niewiele brakło do, do tego dodatkowego miejsca. E, jakieś treningi w Zakopanem, coś?
E, znaczy oprócz tych na siłowni niestety e, skoczni się nie udało e, zaliczyć, bo e, no nie, była, nie, nie zdążyli jej przygotować, e, więc, e, więc nie udało się skoczyć jeszcze w tym czasie, także ostatni... Dzisiaj oddałem pierwsze skoki w nowym roku. E, nie zaczęły się one jak, e, jakoś dobrze, ale, ale będę się rozkręcał.
Oby tak było. Powodzenia jutro.
Dziękuję.
sto osiemnaście metrów Macieja Kota w serii kwalifikacyjnej. Jak trudno jest przyjechać do Innsbrucku, nie będąc do końca pewnym siebie?
Myślę, że na każdej skoczni jest trudno. Są skocznie oczywiście łatwiejsze, natomiast skocznia w Innsbrucku do nich nie należy, to na pewno. Jest to skocznia trudna, na, na której też często ten turniej się rozstrzygał, bo warunki mają duży wpływ i często no jednak tutaj te warunki zaczynają mieszać w tym turnieju. Ale szczerze mówiąc, po Garmisch przyjechałem w dobrym nastawieniu, przede wszystkim wiedząc, co mam robić. I dzisiaj był taki chyba najrówniejszy dzień, natomiast nie na takim poziomie, jakim bym oczekiwał.
No to prawda, bo te wszystkie skoki i treningowe, i kwalifikacyjne more or less takie same.
Tak, takie same.
Powiedzmy, że z czucia całkiem niezłe, natomiast chciałoby się, żeby to ten poziom stabilnych skoków dawał, nie wiem, miejsca piętnaste, dwudzieste, no powiedzmy w pierwszej dwudziestce, nie na granicy trzydziestki, natomiast myślę, że są pewne rezerwy do wykorzystania na jutro.
To gdzie te rezerwy? Próg, lot, co?
Myślę, że dzisiaj fajnie działała pozycja. Wiadomo, jeszcze musimy popracować nad tą rezerwą, natomiast myślę, że też w końcu było tak, że to, co widzę na kamerze, zgadzało się z tym, co, co ja czuję, co, co często jest już dla zawodnika dużym plusem, bo łatwiej jest poprawiać te błędy. Myślę, że ten kwalifikacyjny pod względem pozycji też był najlepszy, natomiast skok już był spóźniony. Mam wrażenie, że w tych pierwszych dwóch znowu było troszkę za wcześnie, teraz to odbicie opóźniłem. Było za późno, ale myślę, że, że tu po pierwsze pozycja, po drugie odpowiedni timing mogą sporo dać w jutrzejszym konkursie.
No to powodzenia, niech to będzie ładna niedziela dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
sto siedemnaście i pół metra, pewna kwalifikacja do jutrzejszego konkursu. Chociaż powiem tak, zapoznanie ze skocznią dzisiaj przebiegło dość trudno, ale na szczęście się rozkręcałeś.
A nie, wiesz, ja ją znam, bardzo dobrze ją znam.
Aż za dobrze pewnie.
Trzeba się, no, trzeba się z nią przywitać, wiesz. No spoko.
Tak, nie było nerwów.
Nie, nie. Absolutnie.
Jaka jest twoja dyspozycja tutaj, w Innsbrucku, po tym dniu przerwy? Co ty czujesz w sobie?
Kurde, plecy mnie bolą. <laughs> Wiesz. No to już ten... Nie no, żartuję. A czy trochę mnie bolą, z tym nie żartuję, ale, e, ale ogólnie... Ogólnie jest dobrze. Ja bym powiedział, że jest tak, e, że jest dobrze, jest na, na pewnym poziomie, te skoki były, były ok. Skocznie bardzo lubię, bardzo lubię tutaj być. No dzisiaj mamy aurę po prostu iście magiczną.
To prawda, ale rano jeszcze nic tego nie zapowiadało. Jak ja wyszedłem rano na spacer, to była mgła, chmury, nic widać nie było, ale przejaśniło się pięknie.
No bo ty wyszedłeś, a jak ja wyszedłem, to wyszło słonko.
A, no to tak, dobra. Ale wiesz co, zapytałem o to, jak się czujesz, o, o tę energię, no bo mam z tyłu głowy, że, że mówiłeś, że nowy rok był trochę słabszy energetycznie, ale rozumiem, że dzień przerwy pomógł.
Tak, e, dzień przerwy pomógł, e, też e, wiem, co mam robić, wiem, nad czym się mam skupiać, jakie zadanie e, mam wykonać na skoczni, no i staram się to robić.
I oby to się udawało jutro, niedziela.
Udawało. Obyś to zrobił.
Obyś to zrobił jutro w takim razie. czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Widzimy się ponownie w Innsbrucku.
Dzięki, do zobaczenia.